Hej, Chat G P T, powiedz mi, jak mogłabym zostać piratem?
No to po pierwsze, potrzebujesz statku, może zacznij od dmuchanego pontonu na jeziorze. Po drugie, piracka czapka, możesz ją zrobić ze starej gazety i nie zapomnij o papudze, chociaż pluszowej. <laughs> A jak już będziesz gotowa, to możesz straszyć gumowymi rekinami.
Czapkę piracką myślę, że załatwimy. Yy, nie mam jeziora obok siebie, ale mam morze. A papugę chyba pożyczę od Werki. Myślicie, że się zgodzi? <laughs> Pierwszy pirat, którego wyciągnę z tej oto saszetki, będzie oznaczał, że takim piratem powinnam zostać. Wiecie, gdybym miała być piratem. Więc uwaga, uwaga. Oby to nie była jakaś małpa. Okej, to chyba nie jest małpa, to jest... Czy to jest małpa? Ej, to jest byczek! Byczek Adrian Clarkson! <laughs> To jest całkiem nowa seria Piratixów. E, nazywa się Shark Treasure, czyli skarb rekina. E, jestem ciekawa, czy kiedyś trafimy jakiegoś rekina tutaj, e, bo ogólnie myślę, że ta figurka mogłaby być całkiem spoko. Okej, teraz mamy po prostu zwykłego ludka pirata. No to szczerze już wo- wolę być że tym bykiem, nie? <laughs> Aha, najrzadsza figurka to jest ten rekin. No to na pewno go nie będzie tak łatwo trafić. Nie, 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 nie ma tak hop siup. Oczywiście tutaj mamy też całą e, listę. Jest jak zwykle tych figurek bardzo dużo do zebrania. Dobra, otwieramy kolejną. Może, może uda nam się tą rzadką wydropić, nie? Oh my god, co to jest za jakiś papa Smurf czy coś takiego? Ej, on wygląda strasznie. Ja myślałam, że to są takie wielkie brwi, ale nie, to są jego oczy. I on trzyma butelkę taką rozbitą od rumu. Ej, ale fajnie. I to można im wycią- to można im wyciągać i sobie przekładać. Ej, spoko. Halo, ja chcę rekina. Dajcie rekina. Albo tego tutaj pingwina. <laughs> Ej, czy to nie jest ten pingwin? No wygląda podobnie, jakby to był on, tylko w innym kolorze. Ej, serio? Trafiłam to, co chciałam? Dobra, to teraz patrzcie, teraz rekin będzie. Patrzcie na to. Patrzcie, jak wyciągam rekina. No nie, to papuga. <laughs> Moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić pod tym filmem łapki w górę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będzie ich bardzo dużo. I dajcie koniecznie znać, jaki chcecie zobaczyć jutro kolejny filmik, bo mam jeszcze nowe Cookie Loose i nowe Super Thingsy, więc napiszcie, co byście woleli jutro obejrzeć. Oprócz saszetek niespodzianek y, są jeszcze pudełka niespodzianki y, i tutaj będziemy mieli, słuchajcie, jakby różne ich statki, no bo wiecie, pirat bez swojego statku to, to nie pirat. E, tu mamy nawet, słuchajcie, podpisane jakby ich bronie, tak? Tu jest trident, to jest taki, taki Ten Posejdon chyba coś takiego miał, no nie? E, więc mamy chyba sześć różnych jakby tutaj pojazdów. To jest jakiś w ogóle... Co to on beczkę ma? Ej, dobra, otwieramy pana z beczkami. To jest prawdziwa broń dla piratów, nie? Beczki z rumem jakby. <laughs> Idealnie. Nie tam jakieś, wiecie, młoty czy coś, tylko... O! Czy to nie jest coś rzadkiego? Bo jest złote. Ej, zobaczcie, tu się naciska i możesz beczkami <laughs> komuś przywalić. <laughs> Oczywiście to nie wszystko, bo jeszcze mamy tutaj jakąś figurkę bardzo mocno zapakowaną w papier. E, a, bo tu jeszcze coś dosta... A, tu są jakieś monetki jeszcze, okej. Jest też, słuchajcie, flaga i... Co to jest? Co to jest za robal jakiś glizda? Co? To ma być pirat? No powiem wam, że turbo dziwna glizda, nie? To jest jakiś, nie wiem, może wąż morski albo <gasps> węgorz! Uwaga, teraz będzie rekin, mówię wam, będzie rzadki rekin. Yy, nie, to jest kolejna papuga, ale ta wygląda tak dużo groźniej, nie? To jest, to jest groźna papuga. <laughs> To jest papuga aferki aferki. <laughs> Jej papuga też jest groźna. <laughs> I mamy jeszcze szczura, tak, to jest szczurek z lunetą w ogóle. To sprawdźmy jeszcze kolejne tutaj pudełeczko z pojazdem. I chyba rzeczywiście, słuchajcie, trafiłam ten pojazd tutaj rzadki, bo on jest złoty, bo zobaczcie, na liście tutaj nie masz złotych. Czyli udało mi się trafić rzadki złoty pojazd, ale beka, w ogóle turbo przez przypadek. Dobra, zobaczmy teraz ten pojazd. To jest jakaś piła czy coś takiego? Oh my god. Wygląda to trochę groźnie. A jak to się... Czekajcie, jak tym ruszać? Mm, to jest chyba za skomplikowane na moją inteligencję. <laughs> A, to się rozdziela, ale jaja, to, to tnie, Boże! A, o nie, palca mi prawie ucięło. Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Uwaga. O! <laughs> A figurkę, którą trafiliśmy, to jest... O nie, to jest dzik! Ej, to u mnie chodzą tutaj, wiecie, obok ogrodu dziki, więc jakby wszystko się zgadza, nie? <laughs> Mogę serio założyć moją bandę piracką. <laughs> Wezmę dziki, wezmę papugę Wery i, i już prawie jestem, wiecie, no załogę mam, no gotową. Tylko statku nie mam. Ale to wiecie, to tam z jakiegoś pontonu mogę zrobić. Uwaga, uwaga, czy tu będzie rekin? Nie, to jest... Ta, to jest chyba kobra, tak? To jest wąż kobra, albo, albo pomyliłam nazwę, nie wiem, ale zobaczcie, jaką ma fajny ten ma hak w ogonie wsadzony. Ale sztos, fajnie to wymyślili. O!
<laughs> Ale chciałam zauważyć, że nie trafiłam jeszcze żadnej powtórki. Oczywiście tfu tfu, no nie? Okej, zobaczcie, kolejna nowa rzecz, to jest chyba skorpion. No powiem wam, jakbyście mieli wybrać, czego się bardziej boicie, skorpionów czy węży? Ciężka decyzja, ja bym chyba jednak wybrała skorpiona, że się bardziej boję, nie? Jeszcze jedna saszetka i zaraz otwieramy tamte zestawy, które mam z tyłu. Co dali lamę z Fortnite'a tutaj? Co w ogóle? <laughs> Czemu w piratach jest lama z Fortnite'a? Ale z tej nowej serii jestem właśnie najbardziej ciekawa tych zestawów, e, bo tu mamy jakby jaskinię pająków, czajcie to, i jeszcze jaskinię rekina, e, ale oczywiście, że wybiorę mm, jaskinię pająka. Ostatnio na filmie Mufiny rysowałam pająka, że wiecie, że to jest mój zwierzak domowy, <laughs> więc otwieramy jaskinię pająka. Pamiętajcie, że jesteśmy dzisiaj wszyscy piratami, więc y, lubimy różne przygody i szukamy skarbów, więc y, teraz natrafiliśmy na jakąś tutaj jaskinię pająka i próbujemy się do niej dostać. Ja ogólnie nie mogę otworzyć i tu chyba trzeba jakiś, słuchajcie, kod złamać, że wiecie, jakoś trzeba tutaj to... O, o, teraz się otworzyło, okej. I teraz chyba, moi drodzy, otwieramy to. Tak, i tu już zobaczcie, pająk wyskoczył od razu. O nie! Tu widzę, coś już jest ukryte. O, mamy chyba nasz y, pajęczy skarb. To jest, słuchajcie, y, taka monetka. Tu widzicie, w tych pojazdach te monetki też były specjalne. Tu mamy znowu coś schowane. Co to jest? A to jest pewnie jakaś do, do łapki, żeby wsadzić piratowi, piratixowi, no nie? Okej, to tutaj mamy jeszcze pewnie figurkę. Ciekawe, kogo trafimy. Czy to będzie jakaś specjalna figurka? Obstawiam, że tak. O, fajny, taki normalny pirat. To w ogóle jest kapitan chyba, to jest kapitan chyba pająków. Bo ma tutaj wielkiego pająka, który trochę wygląda też jak kleszcz, no ale dobra. A, moment, moment, tu trzeba monetkę wsadzić i przekręcić. I tu mamy prawdziwy skarb. Okej, wyciągamy, tu nawet złoto jest, matko jedyna. To czekajcie i teraz mu to możemy w łapkę wsadzić. I tu jest pewnie jakaś bardzo potężna broń, która pewnie przywołuje pająki czy coś takiego. No jakby bardzo proszę, ja już tak długo otwieram, czy jakieś super thingsy, czy jakieś te inne saszetki i dawno nie trafiłam jakiegoś rzadkiego, no. Może w tej serii się mi trafi ten rekin, no.
No to dalej nie jest rekin, on ma jakiś mieczyk tutaj i to jest chyba po prostu zwykły pirat. Aha, z plecakiem odrzutowym, okej. <laughs> Ale naprawdę nie mam w ogóle farta ostatnio do tych różnych saszetek, bo nie mogę trafić żadnej tej rzadkiej. Tu mamy ziomeczka z łopatą, który mm, no ma bardzo bujne włosy, nie? I brodę też, i brwi, on jest <laughs> cały zarośnięty. Ostatnie trzy saszetki, wiecie, do trzech razy sztuka, nie? Jakby po prostu, jak nie trafię tutaj rekina, to, to po prostu się obrażę, nie? Obrażę się nie wiem na kogo, chyba na samą siebie, że po prostu farta nie mam i tyle. Yy, to niestety nie był rekin. Uwaga, czy teraz będzie... O! O, już wiecie, zaczęłam niebieski i myślałam... Co? Czemu on ma goły tyłek? Czy on jedzie na nartach i ma goły tyłek? Co? <laughs> I w ogóle czemu to jest pirat, który jedzie na nartach? Co się tu wydarzyło w ogóle? Dobra, pomińmy to, pomińmy to, <laughs> nieważne. Dobra, uwaga, czy będzie rekin? No! Nie, mamy tygryska z Kubusia Puchatka. <laughs> Tygrysek postanowił wyjść z bajki Kubusia Puchatka i zostać piratem.